Cześć wszystkim, witam w trzecim odcinku Papa's Mocharia. Dzisiaj kolejne 2 dni, nie? Dostałem komentarz, żeby troszeczkę jakby popracować nad tym dźwiękiem. To na tyle, ile się da, to spróbuję synchronizować mój głos z waszym. I wiem, że się pojawia znak wodny, ale nie wiem, jak go wyłączyć, więc jak chcecie, no to możecie napisać, jak mogę za darmo wyłączyć znak wodny. Teraz oczywiście zbieramy na jakiś dzwoneczek, nie? Mógłbym oczywiście sobie kupić za pieniądze, ale to są prawdziwe pieniądze, więc tego oczywiście nie robimy. Czekamy oczywiście na specjalne zamówienia. 680 punktów mamy już zdobyte w rank. I jeszcze trochę tych punktów do ranka piątego mam zdobyte. Tylko 680 z tego ranka piątego mamy zdobyte. No i zdobyliśmy telefon. Akari. Oczywiście, że Akari. Wiecie, że nie robię w tej gierce swoich własnych postaci, tylko wykorzystuję postacie, które już są. Ok, Kingsley oraz Kokos odblokowany. Piąty dzień i szósty dzisiaj. Ok. Na telefonie to nie mam za bardzo możliwości, żeby coś tutaj wam ukryć. Jak się coś na ekranie pojawi, no to może jak się pojawi dźwięk, to może jeszcze nie będzie to jakby uciążliwe, tak? Ale jak się pojawi na przykład coś, na co nie ma wpływu, no to już może być problem. Dobra, to jedynka. I tu na trójkę mamy to zrobić. Jak wiecie, z czasem to się lepiej będzie to grało. Jakby sobie porobiłem trochę z tych kaw poza odcinkiem, więc o, telefon dzwoni. Więc jakby jestem bardziej obeznany z tym. Telefon dzwoni, Akari odbiera od Austina. Od Austin. To jest ten klient, który jako pierwszy zamówił mi na Kosowo. Trójka tego. Tutaj dwójka tego. No. Dobra, czyli do poprawy. Tu ma być trójka. Dobra. Okej, to mogę już to wyciągnąć. Jestem ciekaw, kiedy pierwszy perfekt wyskoczy. I kokos był do tego.
Okej. Jest. To robimy to tutaj, to tutaj. SK, czyli zaczynamy od tego. Będę bardziej obeznany z tą gierką, to będę lepiej robił, tak. No oczywiście czasami powtarzam. Jak mnie znacie, to wiecie, czasami tak mam, że się powtarzam. Oczywiście sobie sprawdzam, czy się nagrywam, bo kiedyś jak sobie nagrywałem na telefonie, to miałem przypadki, że mi się wyłączało nagrywanie, więc wolę nie mieć takiej sytuacji. I to wszystko jest gotowe. Wydajemy jedynkę, Kingsleyca. No coraz lepiej, coraz lepiej. Jeszcze nie perfekty, ale no wiadomo, że kiedyś się uda zrobić. Sasza. Na telefonie, jak wiecie, to pomocne jest to, że mamy dwa palce, tak? Więc można sobie jednym paluchem zrobić jedną rzecz i drugim paluchem drugą rzecz, tak? Jakby z myszką tego nie idzie zrobić. To są takie jakby... Czy pomocne to jest, tak, że mogę sobie jednym palcem zrobić jedną rzecz, drugim palcem drugą rzecz. Okej, nic nie jest gotowe, ale to jest gotowe. Tylko bez drugiej, bez mleka to mi to niewiele da. Szkoda, że jakby nie mogę sobie tego przewinąć, tak? Tylko muszę to przeklikiwać. Na komputerze to można było sobie to poprzeklikiwać, tak? A tutaj tego nie można zrobić. Już przeszedł kolejne zamówienie telefoniczne. Ja nawet pierwszego nie wydałem, nie? Już drugie przyszło i to jest w sumie to, na którym mieliśmy tutorial.
Tylko raz dzisiaj nie trafiłem gwiazdki, które potem oczywiście poprawiałem. Okej. Dwójeczka. To jest, wydajesz? Austin. Powiem wam, że spodziewałem się, że może nie być 100% order. Pytanie, kiedy będę miał pierwszy dzwoneczek. W tym zamówieniu to wszystko. Ciągniemy to. A closer klient jeszcze nie przyszedł, nie? Closer klienta jeszcze nie ma. Chociaż jedna opcja jest 100% nie? Więc jakby jedną rzecz mamy zrobioną. W tym temacie, że mniej więcej wiemy, jak to robić. Tutaj no jeszcze nie. A przyszedł closer. Sasha. Okej. 8 minut to trwa. No chyba z Mochari odcinki dawały radę wyjść na 20 minut. Myślę, że 20-minutowe odcinki wam starczają, nie? Mleko na trójkę, a to na dwójkę było. Kawa, tak? To jest kawa, nie? To, co ma ten budynek na obrazku. No, skoro już tu jestem, to zróbmy te, niby to się, słyszałem, że to się nazywa cannoli, tak? Widziałem tą nazwę. Cannoli na to mówią. Ok, czyli SK. Zaczynamy od mleka.
Jak widzicie, tutaj nie ma znaczenia, jak się to ustawi. Znaczenie ma, w jakiej kolejności się to naleje, nie? Zatwierdź. Nie wiem, gdzie tu jest dobry środeczek. Zdążyłem, dobra, no i teraz tylko piątka. Coraz lepiej, coraz lepiej, chociaż build się psuje, nie wiem dlaczego. No przecież to... Wydawało mi się, że to wyciągłem. No wydawało mi się, że to wyciągłem, jak widać nie. Queen jest dzisiaj closer, nie? Więc będę się cieszył, jak dobrze zapunktuję. Tylko w sumie jedno zamówienie miało cukiereczek. Cała reszta to miała tą waniliową bezę. Chyba można nazwać to bezą. I nie było dzisiaj tej czekoladowej kanoli. Dobrze, że się nie wyłącza nagrywanie. Że po prostu to się wyłączyło, teraz nie. Zadowolona jesteś, Queen, super. Nie wiem, czy słyszycie jakieś dźwięki w tle. 479. Nie mam ranka. Lavender Fun się nazywa rank czwarty, nie? I to jest z tego strój, nie? Tak, ze strojem to było. Ze strojem, czyli bluzka ta, spodenki te.
Zrobione. Nie zwracam uwagi na ramiona, nie? Więc jakby coś było na ramionach, to by było słabo, ale na początku na ramionach nic nie dają, nie? W sumie kliknąłem drugi raz, to zróbmy sobie. Sukienka, ta i żółte buty. I ta. Nie było nic więcej, nie? A, czekajcie, coś tam nie pykło, dobra. No to sobie zrobimy po raz drugi następnym razem, jak się gierka pojawi, czyli w kolejny czwartek, bo jak wiemy, tutaj show się pojawiają raz w tygodniu. Każde show ma swój tydzień. Każde show ma swój dzień tygodnia. I nie mam jeszcze 90 dolców, więc nawet do sklepu nie zaglądam. Potrzebuję 90 dolców, żeby mieć dzwoneczek. Czyli po tym dniu będzie dzwoneczek i od następnego odcinka już nie będziemy musieli patrzeć na to, czy jest gotowe, czy nie. Po prostu nam zadzwoni, jak będzie gotowe. Dzwoneczki, jak wiemy, w tej gierce są bardzo pomocne. Dawno nikt nie zamówił. To na dwójkę. Czego nie zamówił? Mrożonej kawy. Wróciłem, bo widziałem, że nie ma na dwójce, tylko jest troszeczkę przed kreską. No, troszeczkę przed kreską było. Pauza. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, że ciągle sobie zaglądam do tego czasu nagrywania. No, wiecie, lepiej zajrzeć niż później mieć. Znaczy, jeżeli miałbym wam jakiegoś dnia nie wrzucić, nie? I to na trójkę jest. A, i przelałem. Dobra, to jeszcze raz.
Śliwkowa ta kawa, nie? Jeszcze nie wiem, jak dokładnie to dekorować, ale się nauczę. <clears throat> Kolejne zamówienie do Ano. Oj, specjalne zamówienie numer 1, które sobie już zaczniemy w kolejnym odcinku, nie? Pierwsze specjalne zamówienie. To na kolejny odcineczek. Ta kawa jest oczywiście do wyrzucenia, bo nie chcę sojowego. Chciałem flagę tu zrobić. Flagę Francji, nie? Obie na trójkę, bo tu jest Elka. I nie odpuszczę, chcę trafić gwiazdkę. Już kolejny telefon. Moe. No tak byłeś. Byłeś.
Wsadziłem to, nie? Chyba. No wiecie, no zanim dzwonki, jak już dzwonki trafię, to będzie bardziej dokładne, tak? Ale teraz to jeszcze nie jest takie dokładne i właśnie się niektóre kawy czasami przegotują. Mleko, tak się czasami przegotuje. Kingsley, co? Ale jednak dwa razy mu to podałem, dobra. Przynajmniej wydawało mi się, że tam jest fioletowy kolorek, ale nie miałem pewności. Nie mrożone. Znowu nie to. O, jest Berta, właśnie czwóreczka jest ze specjalnym zamówieniem, to nie mogę tak sobie z nim czekać. No wiecie, że jak nie dostanę gwiazdki, to nie będzie specjalnego zamówienia. I powinno być na odwrót, nie? Najpierw flaga, potem to. No dobra. I w sumie źle zrobiłem, bo mogłem nie wyrzucać tego mleka, tylko zamienić kolejność, ale już chyba za późno było.
Trójka jeszcze raz. No źle. Czwórka teraz. To jest dwójka. I chyba to jest dwójka. Czyli SK. Zacznijmy od czekolady. Jak widać, czasami kolejność jednak mi bardziej pomoże, bo się w niektórych przypadkach mogę pomylić. I później będzie to skutkowało, a no i zaskutkuje, może zaskutkować, że nie będzie specjalnego zamówienia, bo się pomyliłem znowu. Jeszcze lej się. Może łatwiejsze będzie lanie po prostu bez oblewania tej pianki, tak? Słabo. Ma to znaczenie, w jakim położeniu tu dam, nie? A i to jest małe. Czyli nie będzie specjalnego zamówienia, bo... No właśnie. Bo znowu się mleko przygotowało. Bez dzwonku to nie jest takie łatwe wszystkiego dopilnować, nie? To i to. Znowu źle. Nie, to dzisiaj cały odcinek będzie na błędach. Mi się to wszystko myli, tak? Jakby nie jestem przyzwyczajony, żeby spoglądać na to. Czy że coś jest przed.
Już kanoli zrobię. Na trójkę. No wiecie, to takie początki są, nie? Mogę nawet nie dostać gwiazdki, nie? Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale straciłem gwiazdki. O, dobra, dzisiejszy dzień jest spalony. Ja mam za dużo tego wszystkiego, nie? Ale początki to mi można chyba wybaczyć, nie? Początki takie słabe. Tak słabego czekania to ja chyba nie miałem w żadnym papasie, nie? Że 7%. Berta jak? Bo pewnie też nie będzie spał dobrze. No nie było dobrze. Dzisiejszy dzień dwóch klientów nie ucieszył.
Ale ucieszy nas to, że będą dzwonki od następnego odcinka, więc nie będzie już takich wpadek. 86 za całość, ale słabo. Ale słabo. 13 dolców. Akurat potrzebowałem tylko 9, więc będzie można jakiś dzwoneczek kupić. Zagrajmy. Szukamy kogo? Petrony. Oliwia będzie przeszkadzać. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Dzięki za oglądanie. Petrona znaleziona. I w kolejnym odcinku liczymy na lepsze zakończenia, tak? Lepsze powodzenia i specjalne zamówienie, które jednak dostaniemy wtedy. Kupmy sobie na podjedynkę. No i do następnego odcinka. Cześć.